Z Ewangelii według świętego Mateusza. Włożył na nie ręce i poszedł stamtąd. Ewangelista opisuje spotkanie Jezusa z dziećmi. Spotkanie to kończy się błogosławieństwem i odejściem Jezusa. To piękne, że możemy z tego zwykłego, prostego tekstu zrozumieć jedną ważną rzecz. Błogosławieństwo Jezusa sprawia, że Jezus pozostaje z nami na zawsze. Nawet jeżeli odchodzi, to Jego błogosławieństwo jest znakiem realnej obecności Boga w naszym życiu. Gdy Jezus wkłada ręce na dzieci i odchodzi z tej okolicy, to tak naprawdę pozostaje wraz z nimi. I to pozostanie jest tak ważne, że ewangeliści postanawiają to zanotować. Błogosławieństwo, tak często o tym zapominamy, jest znakiem bliskości Boga. Jest znakiem, że Bóg z nami pozostaje. Pozostaje w naszym życiu. Taki jest sens błogosławienia. Dlatego błogosławmy się nawzajem, jak tylko jest to możliwe, kiedy tylko jest to możliwe. Nie czekajmy także na błogosławieństwo kapłanów. Sami udzielajmy błogosławieństwa w imię Boga, bo to sprowadza Boga na ziemię. Dziękuję Wam za to błogosławieństwo, jakim są nasze spotkania, i zapraszam serdecznie na jutro.